Żyjemy w bardzo niespokojnych czasach, a aktualna sytuacja społeczna w kraju rodzi wiele pytań i niepokojów. Należą do nich m.in. postulaty mające na celu godzenie w życie osób nienarodzonych. W różnych miejscach wyrażamy nasze obawy. Potrzebujemy też duchowego umocnienia. Stąd inicjatywa Narodowej Nowenny i apel o modlitwę do wszystkich, którym leży na sercu prawdziwe dobro i pomyślność naszej Ojczyzny. Zapraszamy wszystkich do udziału we wspólnej nowennie w intencji Ojczyzny i zgody narodowej, o poszanowanie życia ludzkiego, które będziemy odprawiać od 16 do 24 marca, czyli przed przypadającym dnia 25 marca Dniem Świętości Życia. Będzie ta nowenna zanoszona do Boga za wstawiennictwem męczenników polskich, świętego Andrzeja Boboli i błogosławionego Jerzego Popiełuszki. O duchowe wstawiennictwo u Boga chcemy prosić ludzi, którzy oddali swoje życie za wiarę i naszą ojczyznę. Są to właśnie święty Andrzej Bobola, wielki patron naszych dziejów i orędownik w sprawach trudnych, a także błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który zginął śmiercią męczeńską, przypominając, że zło należy zwyciężać dobrem. Chcemy także przywoływać sługę Bożego księdza Piotra Skargę, odmawiając jego słynną modlitwę za ojczyznę, która już od kilku wieków towarzyszy naszemu narodowi, a jej słowa dzisiaj wydają się szczególnie aktualne. Układ nowenny jest bardzo prosty, aby każdy mógł ją odmówić samodzielnie w dowolnym miejscu, najlepiej o godzinie 21:20, czyli po apelu jasnogórskim. Wystarczy odczytać intencję na dany dzień i odmówić Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario i modlitwę w intencji Ojczyzny. Ale zachęcam także, by odmawiać ją w kościołach, kaplicach, parafiach, wspólnotach i różnych duszpasterstwach. Niech ta modlitwa nowennowa będzie dla nas znakiem duchowego umocnienia, wiary Polaków w moc Boga, a także niezachwianej nadziei w to, że przyszłość naszego narodu i naszej ojczyzny będzie budowana w oparciu o Boże przykazania i prawdę Ewangelii.